Siema kryptoświry, dzisiaj mamy poniedziałek. Dzisiaj chciałem się skupić na Bitcoinie, pokażę Wam fajną stronkę, ale zanim do tego przejdę, to chciałem się odnieść do, do jednego komentarza. Tak szybciutko oczywiście, bo ci, co mnie subskrybują, to wiedzą, że jak ja się rozkręcę, to mogę gadać, gadać i gadać, bo lubię gadać. Dlatego też ten kanał założyłem, żeby ze mnie trochę ciśnienie zeszło, powiem Wam. Ale mm, nie przedłużając, chodzi tutaj o ten komentarz. X-Time Crypto napisał mi komentarz, że nigdy nie będziesz miał tylu tutaj subskrybentów, dlatego, bo nie opierdalasz im marzeń, mówisz tak jak jest, a tego większość nie lubi, ja uwielbiam. Pozdrawiam byku, jak zawsze z fartem. Oczywiście dziękuję za ten komentarz. Wiecie, to jest do ostatniego mojego filmu. Gdzieś tam wspominałem o tym, o tych subskrypcjach, o tym, o tym kanale. Ja wam powiem, czy ja wiem, czy jest mało subskrypcji. Ja oczywiście nie, nie wrzucam tutaj żadnych pieniędzy w ten kanał, nie wrzucam pieniędzy w promocję. Mógłbym sobie tutaj na Twitterze wejść i sobie wy-, wykupić, wiecie, promować swoje filmy, promować swój tutaj, swój profil i za chwilę miałbym pięć tysięcy, dziesięć tysięcy subskrybentów, no ale co z tego, jeśli z dziesięciu tysięcy subskrypcji i tak kanał będzie oglądało sześćset, osiemset, tysiąc osób. Ja stawiam na jakość, nie na ilość. Nie każdemu się to może podobać. Wiecie, ja nie będę tutaj nic sprzedawał, ja nie będę tutaj pierdolił farmazonów i obiecywał czegoś, bo, bo, no bo, no bo to by się mijało z moim podejściem do życia, z moimi zasadami. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, jakim ja jestem człowiekiem, wiedzą, że walę prosto z mostu, walę prosto w ryj. A jak ktoś ma z tym problem, to jest jego problem, nie mój. I proste. Tak to widzę. Ale nie przedłużając, bo jakbym się teraz skupił na wszystkich komentarzach, to by nam, myślę, że godzina była mało. Ale chciałem się skupić na fajnej stronce. Stronka, słuchajcie, time chain stats kropka com, łańcuch czasowy, statystyki w przetłumaczeniu. Wyłączę to tłumaczenie, bo to jest dramat. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że to jest stronka poświęcona tylko jednej kryptowalucie. Chodzi tutaj o Bitcoina. Jeśli ktoś się interesuje rynkiem krypto, to powinien zacząć od Bitcoina. Ja to też mówię jakimś tam znajomym. Ostatnio spotkałem znajomego, który gdzieś tam się mnie zapytał, żebym mu coś tam pomógł w jakimś tam portfelu czy w, w, w zakupie. Ja powiedziałem, że ja nie udzielam porad inwestycyjnych. I jakby stoję tutaj z boku, każdy jak chce, to niech się zainteresuje, niech sobie ogarnie, poświęci czas, a nie za rączkę, nie na gotowo i potem jeśli coś się wydarzy, to potem wielkie pretensje, ja już się z tego wyleczyłem, chociaż kilka osób gdzieś tam Ulokowałem, kilka osób ogarnąłem, bo wiedzą, o co chodzi w krypto, bo im wytłumaczyłem, zrozumieli to, a tak to wam powiem, szkoda czasu, nie? Szkoda czasu i, i no tak to wygląda z mojej strony. Wracając do tej stronki. Stronka bardzo fajna, bardzo przydatna i wszyscy ci, którzy chcą zacząć sobie swoją przygodę w krypto, to tej stronki niech sobie zaczną. Bardzo dużo fajnych, ciekawych rzeczy, dużo ciekawostek. Tutaj taka ciekawostka. Jeden satoshi jest wyceniany do dolara i jeden dolar ile jest wyceniany do satoshi. Ja wam powiem, ta, ta, ta zmienna cały czas się zmienia i dąży tylko w jednym kierunku, żeby się zrównać jeden do jednego. Ja myślę, że za mojego życia to nastąpi. Jeszcze trochę życia jest przede mną, także myślę, że się tego do-, doczekam. Życzę oczywiście sobie i wszystkim, żeby ci, co rozumieją krypto i są w krypto i mają bitcoiny, żeby tak się wydarzyło. Też, wiecie, nie wiemy, po ile będzie dolar, jak będzie dolar wyceniany, bo może być jeden dolar do jednego satoshi, ale tysiąc dolarów może kosztować kubek kawy za dziesięć lat. Tego też nie wiemy, ale to idzie w tym kierunku, tak? Nie w innym. <clears throat> Jak sobie tutaj zejdziemy niżej, to mamy oczywiście wolumen, jaka jest cena, jaki jest market cap, jaki jest obecnie hash rate, to możemy sobie zmienić. Mamy dwudniówkę, trzymiesięczny wykres, sześciomiesięczny, roczny, dwuletni, trzyletni. Jesteśmy tutaj na trzyletnim, także widzimy cały czas hash rate nam rośnie, jesteśmy prawie na A T H, tutaj mieliśmy A T H. Dużo bardzo fajnych informacji, naprawdę, naprawdę bardzo ciekawa strona. Można sobie zajrzeć, można sobie tutaj rozkminić. Tutaj mamy niżej, tutaj są informacje, są fajne stronki, gdzieś tutaj widziałem, są nawet dokumenty. Tutaj mamy, od razu nas przynosi do Białej Księgi, The Bitcoin Standard. Tutaj mamy, a strona nieodnaleziona, a może się wczyta. No widzicie, tutaj by trzeba było może się zalogować. Są fajne, fajne linki, nas przekierowują do fajnych tutaj, fajnych informacji. Jeśli byśmy chcieli się tutaj zapoznać z tym, to możemy sobie wskoczyć. Tutaj jest książka Standard Pieniądza, chyba Standard Bitcoina. Nie. Jeszcze sobie to przetłumaczmy. Niki Szabo w dwa tysiące drugim roku. Bardzo ciekawy, ale nie chcę nam tutaj przetłumaczyć, by trzeba było, a przetłumaczyło nam.
Tak, spis treści, pieniądze, kolekcje, ewolucja, zyski z transferów bogactwa i tak dalej, i tak dalej. Można sobie e, poczytać i się edukować, bo powiem Wam, to jest podstawa. Edukacja, edukacja, jeszcze raz edukacja. A wiecie, jeśli ktoś chce być prowadzony za rączkę, no tak to nie działa, tak to nie działa, potem jest wielki ryk. Ja też widzę, co się, co się dzieje na, na kanałach innych, jaka jest narracja, jaka jest, jakie jest podejście ludzi, którzy komentują, co się dzieje na Twitterze, aferki koperkowe. To jest, wam powiem, takie tanie. Ja dlatego też bardzo mocno ważę słowa. Nawet jestem czasami źle odbierany, ale tak jak powiedziałem, mam to w dupie, bo ja robię tak, jak robię i uważam, że trzeba się trzymać swoich zasad w życiu i ja tutaj nie będę świrował na kanale i nie będę sprzedawał komuś marzeń, żeby mieć suby, żeby mieć subskrypcje, żeby mieć lajki, że to i tamto. Pomalutku robię swoje, idę do przodu, coraz więcej ludzi dołącza do kanału. Ci, którzy szukają takiego prawdziwego kontentu, chociaż jest pewnie, że jest mnóstwo kanałów, które, które robią dobrą robotę, ale zawsze nawet pod tymi kanałami, pod tymi filmami tych twórców zawsze się znajdą jakieś dzbany, gdzie tam się prują, bo, bo coś tam, bo ktoś tam coś powiedział, bo ktoś tam coś, ktoś tam coś wspomniał. Wiecie, tak to jest z ludźmi, którzy, którzy liczą na to, że ktoś im da gotową receptę. Ja wam mogę powiedzieć i dać wam receptę, jak zrobić z, z pięćdziesięciu złotych dwie stówy i to zawsze działa. I to jest sprawdzona recepta i to mogę, to mogę polecić. Mianowicie za pięćdziesiąt złotych zalejcie paliwo do samochodu i jedźcie do roboty. Proste. I z dniówki zarobicie sobie sto pięćdziesiąt, dwieście, zrobicie razy, razy cztery. I to jest jedyna spra- sprawdzona recepta. Wszystkie inne recepty, jak ktoś tutaj wam chce sprzedać albo wam obiecuje, że coś takiego będzie, no to możecie być pewni, że na własnej skórze się przejedziecie i potem będzie ryk. Tak to działa. Dlaczego dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi w tym rynku traci? No dlatego właśnie, bo wierzy w to, że ktoś im da gotową receptę na sukces, ale i tak ludzie w to brną, i tak ludzie to będą, wiecie, będą w to wierzyć i będą chcieli, żeby ktoś im dał gotowe rozwiązanie na to, jak z tysiąca złotych zrobić milion, no ale niestety tak to nie działa i potem ktoś wchodzi bez rysy na głowie, a wychodzi z wielką rysą, wychodzi z depresją, załamany, bo wrzucił pieniądze, których nie miał wrzucać, to jest po pierwsze, Wrzucił pieniądze, które potrzebował na życie, nie przeliczył sobie, że tutaj ten rynek nie, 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 nie zrobił sobie takiego researchu, że, że więcej osób tutaj traci, żeby się skupić na czymś, co ma wartość w długim terminie. Mówię tutaj o Bitcoinie, tak? Bo ja też mówię wielu osobom, którzy chcą zacząć w rynku krypto, słuchaj, jaką ty masz wiedzę na temat kryptowalut? No żadną. No to jak nie masz żadnej, to sobie odpuść, to jest po pierwsze, co mówię, a po drugie, jeśli już chcesz i jesteś nachalny i chcesz w ten rynek wejść, to się edukuj i zacznij od Bitcoina. I, i daj temu czas. I to jest cała recepta. Dlaczego osiemdziesiąt procent inwestorów w długim terminie wygrywa z ludźmi, którzy gdzieś tam spekulują, którzy gdzieś tam rozgrywają ten rynek, wiecie, tradując, robiąc jakieś ruchy, skacząc z kwiatka na kwiatek. To są statystyki, to nie jest to, że ja coś tutaj odkryłem, że ja coś tutaj wymyśliłem. Tak to jest, możecie sobie to sprawdzić, wygooglować, że tak to funkcjonuje. Kupując jakieś aktywo, mówimy tutaj o Bitcoinie, i dając temu czas, jesteśmy wygrani w długim terminie. I powinniśmy wyzbyć z siebie wszystkich emocji odnośnie ceny. Mnie cena nie interesuje, mnie, mnie interesuje okres, określony horyzont czasowy i na tym się skupiam. Jeśli jest dobry moment do tego, żeby sobie uśrednić cenę albo sobie dokupić tego aktywa, to to robię. Nic więcej. I to jest gotowy, gotowa recepta na sukces. A jeśli ktoś chce tu, teraz, zaraz, ja chcę już tu wrzucić tysiąc, jeździć Lambo i to i tamto, no to widzicie, no tutaj był ile na tą chwilę jeden bitcoin daje nam zero przecinek zero trzy Lambo. Także no nie wiem, czy by nam starczyło na Alusa do Lambo. Myślę, że, że tak, ale dajmy temu czas i to się, wiecie, to się wyrównuje. No Bitcoin jakby był tutaj po sto tysięcy dolarów, no to byśmy mieli tutaj na tam jedną, jedną ósmą Lambo, a wiecie, kiedyś, dziesięć lat temu, no to tutaj było zero przecinek zero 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 zero, nie wiem, czy by nam starczyło na dywaniki, nie? Czy na, na, czy na naklejkę. No i tak to, tak to działa. Ile na przykład ja kiedyś wyjaśniałem takiego gościa na Twitterze, nie mam tego tweeta, ale coś tam pisał chłop odnośnie właśnie złota, że złoto jest takie fajne, że, że, że złoto, wiecie, jest bezpieczne i to okej, ja się z tym zgadzam, złoto jest bezpieczne, złoto nam przytrzyma wartość w czasie, że nie stracimy inflacji, że, że możemy być, czuć się spokojni z, z naszym złotem, ale jeśli chodzi o inwestycje i o zwrot naszego kapitału zainwestowanego w złoto, ma się to nijak. I weźmy sobie na przykład głupi przykład, W dwa tysiące dziewiątym, dziesiątym roku, jeśli byśmy kupili za jedną uncję, gdzie tam uncja była chyba po osiemset dolarów, czy, czy po sześćset dolarów, ile byśmy kupili wtedy bitcoinów i byśmy to zostawili, no to dzisiaj byśmy mieli tysiąc, tam powiedzmy dwieście czy tysiąc trzysta dolarów na tej jednej uncji złota przez dziesięć lat, czy tam dwanaście lat, a ile byśmy mieli trzymając i kupując wtedy bitcoiny do dnia dzisiejszego dzisiaj, tak, z tej inwestycji, no to w ogóle nie ma porównania. Złoto jest nośnikiem do przetrzymania naszej wartości w czasie, a nie do tego, żeby, żeby nam się zwróciła, żeby nam się zwróciła kwota, którą zainwestowaliśmy w złoto. Ja to tak przynajmniej widzę. Tak to rozgrywam. Ale wracając znowu do tej stronki, mamy tutaj kilka zakładek, mamy wszystkie informacje odnośnie sieci, tak. Naprawdę bardzo, bardzo ciekawa stronka odnośnie górników, co się dzieje, jeśli chodzi o wydobycie, cały hash rate, wszystko, wszystko jest poświęcone Bitcoinowi, jaki tutaj będzie halving, jak jest teraz, jaka ilość jest Bitcoinu wykopywana, jaka będzie po halvingu, jaki, który to jest halving i tak dalej, i tak dalej. Potem mamy zakładkę market, tak samo, bardzo dużo informacji, charts. No, na końcu mamy fajną zakładkę, możemy sobie porównać Bitcoina do topowych, do topowych spółek na giełdach. Możemy sobie tutaj zmienić na świecowy, ja wolę świecowy wykres niż linowy, liniowy. Mamy tutaj wszystkie topowe właśnie spółki, Bank of America, Berkshire Hathaway i to wszystko jest porównywalne do Bitcoina i to jest też fajne takie narzędzie, także to jest stronka obowiązkowa, zajrzyjcie sobie na tą stronkę, link w opisie. I, i mówię, i wszyscy, którzy wpadli na mój kanał, którzy gdzieś tam mnie słuchają, naprawdę, jeśli chcecie zacząć inwestowanie w kryptowaluty, zacznijcie od Bitcoina. Ja wiem, że Bitcoin nie zrobi dziesięć tysięcy procent, ale pamiętajmy o jednej rzeczy, o tym, że mając tego jednego Bitcoina, czy pół Bitcoina i powiedzmy rozgrywając ten rynek, mamy tak, po pierwsze spokój, mamy bezpieczeństwo i po trzecie, jak rynek zacznie się rozpędzać, będzie halving, zawsze będziemy mogli przeskoczyć sobie z jakiejś cząstki bitcoina i sobie kupić, na przykład rozdzielić, mamy powiedzmy pół bitcoina czy bitcoina, tak, i sobie na przykład powiem, dobra, mam bitcoina, biorę sobie to zero przecinek dwa bitcoina i za te zero przecinek dwa bitcoina wybieram sobie dziesięć projektów takich topowych, jak jakichś tam projektów z pierwszej dziesiątki i sobie wrzucam wtedy po jednej dziesiątej z, z tych zero przecinek dwa w dany projekt, tak? I realizuję zysk sobie do bitcoina. I sobie tak rozgrywam i naprawdę uwierzcie mi, że robi to robotę. Ja na przykład mogę wam się No nie wiem w sumie, czy, czy tutaj zdradzać, czy to, czy to mówić, ale ja większość zysków realizuję do Bitcoina i co z tego, że jeśli rozgrywamy to w ten sposób, tak jak mówię, że mamy jednego Bitcoina i go sprzedaliśmy na, na górce za pięćdziesiąt, powiedzmy, tysięcy dolarów i mieliśmy tego, mieliśmy stablecoiny, mieliśmy pięćdziesiąt tysięcy dolarów i powiedzmy czekaliśmy sobie na odpowiedni moment i uśrednialiśmy sobie cenę od tego dołka od piętnastu tysięcy czy tam od szesnastu i kupiliśmy sobie za osiemnaście, dziewiętnaście, no dobra, liczmy po te dwadzieścia, dwadzieścia tysięcy czy dwadzieścia nawet trzy tysiące dolarów za jednego bitcoina. No to robiąc w taki sposób w, w tym rynku, w bessie w dwa tysiące dwudziestym drugim mamy na portfelu dwa bitcoiny, czy powiedzmy tam dwa przecinek dwa bitcoina. To przy tej cenie, która jest teraz, i tak mamy to, co zrealizowaliśmy na górce, mamy ciutkę więcej, jeśli chodzi o wartość dolarową, ale mamy dwa razy tego aktywa więcej na portfelu i o to chodzi. I to jest cały klucz. I tak samo, i tak, tak, tak rozgrywają, wiecie, grubasy i ludzie, którzy to rozumieją. Ktoś to ma dziesięć bitcoinów i sobie gra na przykład jedną trzecią portfela. I mówi, dobra, czekam na, na fajny moment. Bitcoin osiąga pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt tysięcy dolarów, sprzedaję sobie trzy. Kasuje sobie dwieście dziesięć tysięcy dolców, w-, bierze sobie to, alokuje w stablecoinach i czeka sobie po, po, z tym kapitałem i nie patrzy na te siedem bitcoinów, że one spadły, czy to, czy tamto. Nie interesuje mnie to. Ja mam siedem bitcoinów na portfelu, nie interesuje mnie to. Trzymam to. Mam dwieście tysięcy dolców. Czekam na odpowiedni moment. Spadliśmy na dwadzieścia tysięcy, uśredniłem sobie za bitcoina, tak? Wrzucam, kupiłem sobie dziesięć bitcoinów dodatkowo, tak? Mam na portfelu siedemnaście. Za-, zaczynałem z dyszką, mam, mam siedem. I wyobraźmy sobie, jak teraz ten bitcoin wskoczy znowu na pięćdziesiąt, na, na sześćdziesiąt, dojdzie do all time high. Co robimy? Robimy to samo, tak? Bierzemy sobie jedną trzecią czy jedną czwartą, sprzedajemy sobie cztery bitcoiny. I tak dalej, i tak dalej. Tak się buduje, słuchajcie, portfel inwestycyjny, tak się buduje i się alokuje swój, swój kapitał. A nie, że tu kupię, tam sprzedam, tutaj coś mi spadło, tu wszedłem to, tu wszedłem w tamto, wiecie, nie? Także tyle, jeśli chodzi o tą stronę, o moje wywody. Co do PulseChaina, kilka słów. A czemu tutaj wszystko zniknęło? Stronka przestała działać? Nie. Powiem Wam tak, PulseChain, PulseChainem, P L, P L S X, no można było spokojnie poczekać sobie i kupić sobie tego aktywa więcej, ale wiecie, jak to jest. Jeśli wychodzi coś i możemy być przed wszystkimi, jest to kuszące na pewno, tak? Jest to, y, miało być siecią layer jedynką. Jest to layer jedynką. Chodzi, chodzi, bridge chodzi, chodzi, jest wymiana, jest ruch, chodzi, P L S X chodzi. I pewnie, że można było wskoczyć teraz i za te pieniądze, które się wrzuciło dwa lata temu, czy rok temu, czy półtorej roku temu, można było mieć, mieć więcej tego aktywa. Można było, ale to tak jest, jakby ktoś wiedział, że się przewróci, to by się położył. Skąd człowiek mógł wiedzieć? To jest właśnie to ryzyko, które też trzeba podejmować, jeśli ma się jakieś już pieniądze i ma się jakiś już kapitał przeznaczony na to, że mogę sobie to stracić, tak? I sobie wrzucić dwadzieścia tysięcy, trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy dolarów czy pięć tysięcy dolarów. Dobra, nie wyjdzie, to nie wyjdzie, trudno, ale mam tam bilet, mam tam alokację, ok. Tak jak już mówiłem, ja zostawiam sobie P L S-y, ja zostawiam sobie P L S X-y, jedyne co zrobiłem, to wymieniłem sobie w odpowiednim momencie, wymieniłem sobie P L S X-y do większości P L S-a, to był też dobry ruch, tu jesteśmy poniżej fazy poświęcenia, ale ja daję temu czas. To, co Rysiu odwalił, nie jest fajne, schował się jako twórca, tego w ogóle bym się nie spodziewał, powiem wam, to jest takie moje troszeczkę takie, no taki niesmak pozostał po tym, ale też nie wiem, czy Rysiu tego nie rozgrywa w taki sposób, że on się zaraz nie odpali, że on za chwilę, jak przyjdzie przed halvingiem, zacznie coś robić, że, że Rysiu się zacznie udzielać, że Twitter tutaj zrobi się jego, jego konto na Twitterze, zrobi się, słuchajcie, e, zrobi się złote, tak, i, i Rysia będzie wszędzie pełna. Też tego nie wiemy. Co się z Rysiem dzieje? Tego też nie wiemy. Czy on to zostawi? Jeśli zostawi, no będziemy wiedzieć. Minie odpowiedni czas, minie rok, minie, minie kolejny rok, będą dwa lata, będziemy mogli wtedy postawić na tym świeczkę, ale do tego momentu cały czas piłka w grze. Było z testnetem, dopóki nie wystartował PulseChain, była wielka niewiadoma. Teraz to wszystko zostało wypuszczone, działa tak jak miało działać, bo tego nie można zarzucić, to, że jakieś tam były inne, wiecie, niuanse, pomijamy to, ale jest sieć, działa sieć, D E X działa, wszystko jest, wartość jakąś tutaj nabiera, to co tutaj wie, wiecie, dzieje się z Hexem, że ten Hex traci tutaj wartość, że yy, chce chyba osoby chcą, żeby, nie wiem, czy to właśnie Rysiu tutaj yy, robi taką symulację, żeby kapitał przeszedł z, z, z Hexa na Ethereum na P-Hexa, no to też było, to też było w sumie takie troszeczkę logiczne, no bo robił tego, yy, robił tego P-Hexa na PulseChainie po to, żeby to nabrało wartości, ale to też tego nie wiem, ja też wszystkiego nie wiem, ja tylko mówię tak, jak ja to myślę i musicie się zawsze z tym liczyć i to rozumieć. Mam nadzieję, że tak jest. Tyle ode mnie. Gdziekolwiek jesteście.
Oczywiście za wszystkie, za wszystkie tutaj komentarze yy, dziękuję. Z fartem. Trzymajcie się, kryptoświry. Hej.